Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że masz piękny dzień. Wczoraj zamknąłem zyskownie transakcje Bitcoin i Ethereum. Spadliśmy dalej, co jest świetne. W 2 dni zarobiliśmy na transakcjach. Chyba 20 tysięcy zysku. Przejdziemy do wykresów Bitcoina, Ethereum i wybiorę zwycięzcę 1000 dolarów w akcji Voice Choice Peace, którą robiłem dla ochrony wolności słowa, wyboru, medycznej wolności wyboru i ochrony bycia przeciw wojnie. Dzięki wszystkim za udział. Mamy setki tysięcy, może miliony wyświetleń tego posta o pokoju i wolności, co jest wspaniałe. Świetna robota, wszyscy. Subskrybuj, daj łapkę w górę i włącz dzwonek. Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina. Przechodzimy do technikaliów. Moje konto jest na poziomie 896. Ten miesiąc to roller coaster z 929 do 868 w tym tygodniu. Teraz 896, duże wahania. W miesiącu od 784 do 962, a potem spadek do 868, wahania 100 tysięcy. Ale miesięcznie wciąż plus 110 tysięcy, co super, choć oddałem 60 tysięcy. Tu sprzedałem Ethereum przed spadkiem. Kupiłem po 30 400, sprzedałem po 30 600 i jeszcze nie odkupiłem. Zeszliśmy do 3500. To mniej więcej poziom, na którym sprzedałem. Ale wygląda mi na to, że cena się zwija w dół. Ustawiłem zlecenia kupna na 3300 i 3100 po 20 i 50 Ethereum. Widzisz, 3300, 3100 dla... Zobaczymy, czy zejdzie i się aktywuje. Z Bitcoinem było podobnie. Teraz nie mam żadnych aktywnych transakcji. Jestem prawie całkowicie w gotówce. Możesz zobaczyć, co trzymam. Musisz jednak sam zrobić własne rozeznanie. To moje transakcje, co kupuję, wiele zainwestowałem na wczesnym etapie. A co było? Czekam z zakupem, bo wczoraj Ton i Paweł ogłosili wielką nowinę dla Tona. Stworzyli w USA fundusz ETF warty 580 milionów dolarów kupujący Tona, a cena spadła. Dlatego jestem teraz bardzo ostrożny na rynkach. Myślę, że rynki są trochę przegrzane. Stopy nie spadają, więc ludzie nie mają płynności. Poszliśmy od 3400, gdzie ja, czekaj, tam gdzie kupiłem ton, kupiłem go po, och, zobaczmy. Czemu tego nie widać? Bybit musi naprawić pokazywanie historii zakupów, ale kupiłem ton na dole i mamy duże zyski. Zarobiliśmy chyba 10 czy 20 tysięcy. Kupiliśmy po 2,70, a sprzedałem po 3,50, teraz jest 3,10. Mam zlecenia kupna tona po 2,70.
Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina, potem wybiorę zwycięzcę Voice Choice Peace. Bitcoin 114 tysięcy. Wczoraj sprzedaliśmy przed spadkiem na wykresach tygodniowych. CryptoGuru Bot i bot Bitcoin z kursu mistrzowskiego na jamescryptoguru.com wskazują kupno lub sprzedaż. Guru Bot nadal na niebiesko. Kupuj. Stochastyczny wskaźnik znów spada i zwykle nie ma tylko jednego szarego słupka. Gdy stochastyk, przepraszam, squeeze mob zmienia kolor na szary, zazwyczaj widzimy ciąg szarych słupków. Tu widać, jak zmienia się na szary, potem jest bardziej szary, przechodząc w czerwony na squeeze mobi. Rzadko zdarza się, że zmienia się na szary, a potem od razu na zielony. To samo widzieliśmy przy 74 tysięcy. W kwietniu 72 tysięcy zszarzało, potem spadło na chwilę, a potem, widzisz, nigdy nie ma tylko jednego szarego słupka, więc zachowuję ostrożność. Główna linia trendu dla Bitcoina może się cofnąć. Główna linia trendu znajduje się na poziomie 95 ty. Nie sądzę, myślę, że zejdziemy do 74 tysięcy. Mamy tu duże wsparcie, mamy duże wsparcie na 99, mamy tu duże wsparcie. To punkty, w których będę kupował i mamy tu silne wsparcie. Nie nazwałbym go głównym, ale przy 190 mogę aktywować transakcję. Bardzo możliwe, że tam zejdziemy. Zrobię to, bo moim zdaniem rynek wygląda na nieco słaby, więc ustawię to na 109 tysięcy. Muszę zmienić transakcję na ten zrobię na 2 bit, 109 tysięcy. Ten zrobię na 3 bitcoiny, 109 tysięcy. Mam więc transakcję na 109 800 między 109 tysięcy 100. Mam to już ustawione na 109 800. Zostawię to tam i ustawię kolejną transakcję na 104 tysiące. 104 600, gdzie zrobię kolejne 3 bitcoiny. 104 600, gdzie zrobię 3 bitcoiny. Otwieram 104 600. Mam teraz 104 i 109, 3 i 3. W Ethereum mam 3300 i 3100. W Unii i Ton widać moich kupujących. Przejdźmy szybko do Ethereum. Przyjrzyjmy się bliżej. Na wykresie dziennym spadamy, widać zakrzywiony szczyt. Tu mieliśmy V-kształtne kolce, znak siły i odbicia. Teraz widzisz, że jest trochę odwrotnie. Kolce pojawiają się, stawiają opór i opadają, lekko się zakrzywiając. Może to być flaga byka, więc bądźmy ostrożni. Jeśli znajdzie wsparcie i ruszy w górę, 110 może być mocne.
Będę to obserwował. Wczoraj spadliśmy do 112 tysiąc i odbiliśmy do 114. Trzyma się tu, ale lekko się zakrzywia. Widzisz, jak wygina się w stronę wsparcia. Przy 110 mogę dodać ręcznie. Będę uważnie śledził. Przejdźmy do wykresu godzinowego. Na wykresie godzinowym widać odbicie, ale też oznaki słabości. Myślę, że płynność na rynku maleje. Ethereum 3600. Miałem transakcję na 3300 i 2800 dla Ethereum oraz na 3100. I widać, że to są poziomy wsparcia. 2100 raczej nie zostanie osiągnięte. Moim zdaniem zbyt silne wsparcie tworzy się na 2500. Ale patrząc tygodniowo, możemy spaść, bo mówiłem, że za wcześnie na wybicie. Zwykle te symetryczne trójkąty budują napięcie, a potem wybijają 70% ruchu. Jest to możliwe, musimy uważnie obserwować siłę tego wsparcia. Zeszliśmy do 3489 i odbiliśmy się do 3600, więc tygodniowo się trzyma. 3300 to silne wsparcie. Można nawet powiedzieć, że 3677. To głównie tam chcę dokupić, jeśli nastąpi korekta. Dobra, wybierzmy zwycięzcę nagrody 1000. Wszystkie linki są pod filmem. Kup trochę, dostaniesz bonus 60k. Główna giełda, na której handluję, najlepsza pod względem płynności. Telegram jest darmowy, weź udział w kursach, by nauczyć się tego i ustawić wykresy jak ja. Jeśli tracisz lub jesteś likwidowany, naucz się handlu przed rozpoczęciem. Prosimy o bonus $200 przy rejestracji. OK. Dołączcie do nas na Telegramie, jest was 185 online. Wybiorę zwycięzcę. Dziękuję wszystkim uczestnikom. Mamy setki tysięcy, może miliony wyświetleń hashtagów pokoju i wolności. Świetna robota, wszyscy. Wybiorę teraz zwycięzcę w moim filmie. Ludzie dyskutują. James jeszcze nic nie kupił na razie. Mój cel to 109. Obejrzyj film. Mówiłem o tym. Ludzie, Trump mówi, że rozważa 4 osoby na miejsce Jeroma Powella. Myślę, że Jerome Powell spisał się świetnie. Wszystko jest blisko historycznych szczytów. To zły moment na cięcie stóp, gdy rynki są przegrzane, bo on hamuje inflację. Myślę, że zmiana go to zły pomysł, ale to decyzja Amerykanów. Inflacja może wtedy wymknąć się spod kontroli. Uważam, że Jerome Powell świetnie poradził sobie z zapobieganiem depresji podczas pandemii COVID. Teraz głos, wybór, pokój. Widać tu 190 800 obserwujących na X. Wczoraj zamknąłem zyskowne transakcje Bitcoin i Ethereum. Był mały spadek, ale już odbiliśmy. Dzięki wszystkim uczestnikom mamy setki tysięcy, może miliony wyświetleń. Głos, wybór, pokój. Ten post ma 68 tysięcy wyświetleń i 101 komentarzy. Głos, wybór, pokój, hashtag. Widzicie, ten gość ma 9400 i 4600 wyświetleń. On szerzy pokój, co jest piękne. 4600, idę 5500. Teraz wybiorę zwycięzcę, po prostu spojrzę, kto wygląda. Wszystkiego dobrego, bracie James. Dzięki za świetną okazję. 400 postów wspierających mnie. Ten facet ma 300, 400, 1700 wyświetleń, ale mało lajków. 600. Dzięki królowo za odpowiedź. Wszystkim za odpowiedzi. 699.
289. Nie pokazuje najwyższego wyniku. Ten gość ma 40 tysięcy wyświetleń, ale tylko 4 lajki i jeden udostępnienie. Wygląda na fake. Wygląda na zaniepokojony. Grace ma 2900 wyświetleń, 12 lajków. Jest prawdziwa i zawsze wspiera. Więc na razie Grace prowadzi. Liam dostał 300. Dzięki za te wszystkie pokojowe wiadomości. Stop wojnie, walczmy o pokój. 9500 od Saper, ale tylko 3 udostępnienia. Wygląda trochę podejrzanie. Dzięki wszystkim za udział. 4600, 5500, 13 lajków, 22 wyświetlenia, 2 komentarze, fan of JCG tysięcy. Jest wiele niesamowitych. 124 tysiące wyświetleń, 108 lajków, 5 komentarzy. 5 komentarzy nie pasuje do takiej liczby wyświetleń. Ludzie dyskutują. Będzie 68 tysięcy, to był mój. Okej, zamierzam, chyba dam to Grace. Grace zawsze wspiera, ma dużo wyświetleń i lajków. Jej wynik wygląda najbardziej wiarygodnie, biorąc pod uwagę lajki i wyświetlenia. Więc Grace, wygrywasz $1000. Sprawdźmy twoją wiadomość. Grace, Grace, dziękuję wszystkim, którzy aplikowali. Nie bądźcie złymi przegranymi. Wszyscy wspierajcie Grace, wspierajcie. Ciągle rozdaję prezenty i nagrody, promując pokój w tych konkursach. Gdy widzę narzekających i niewdzięcznych ludzi, gratulacje, Grace. Grace, zawsze widzę twoje wsparcie. Dzięki za ciągłe wspieranie i promowanie pokoju. Wygrywasz $1000. Gratulacje, Grace, $1000, wolność, swoboda słowa, wybór medyczny, pokój. Gratulacje, 2900 lajków, 12 wyświetleń, 11 retweetów, 8 komentarzy. Świetna robota, wszyscy. Wiem, że było dużo zgłoszeń i wyświetleń, wszyscy byliście świetni. I nie bądźcie złymi przegranymi. Rozdaję więcej nagród i patrzę, kto jest złym przegranym. Następnym razem ich nie wybiorę. Chcę wybrać ludzi, którzy wspierają wszystkich. Gratulacje, Grace. Dziękuję wszystkim, którzy walczyli o pokój. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę i włącz powiadomienia. Ustawiłem zlecenia handlowe i będę śledź mnie na X, by zobaczyć nowe transakcje. Kocham was, miłego dnia i walczcie o pokój. Jeśli na mnie zarabiacie, promujcie pokój. Użyjcie social media, ChatGPT lub Merlina.com do tworzenia i rozpowszechniania pokojowych treści. Kocham was, miłego dnia i do jutra.